Bonjour mes amis! Dzisiaj pokażę Wam potrawa jednogarnkowa. Będzie to przepyszny kurczak po marokańsku. Oglądajcie dalej. O, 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 o! Pokażę Ci teraz bardzo prostą, bardzo słynną marynatę w ogóle w Maroku. Dokładnie w Berberze wymyślili tą marynatę. Ona się nazywa szarmula albo szermula. Ona najczęściej towarzyszy albo kurczaka, albo na przykład ryby. Możesz to robić w moździerzu i docelowo to ma być taką potrawę, którą możemy po prostu zrobić w naczynie tagine, ale wiem, że nie każdy z Was macie tagine w domu i pokażę Wam, jak zrobić to w domu. To będzie po prostu potrawa jednogarnkowa. Najpierw zaczynamy od naszą marynaty, czyli możemy to robić w mikserze, możemy to robić w moździerzu. Ja to dzisiaj wybrałem opcję mikser, bo wiele, wiele szybciej będzie. Czyli tak, potrzebny jest jedną cebulą białe, który po prostu pokroję, tylko żeby ułatwiać pracę w mikserze, na 4 i następnie całość na pół. I to wyląduje do miksera. Hop. Jeden dojrzały pomidor pokroję na pół. Tak samo wyciągam od razu szypułkę. Znowu mniejsze kawałki. Hop. Pomidor pokrojony wyląduje do miksera. Do środka dodaję teraz 3 ząbki czosnku. Mam tutaj pęczek natki pietruszki i pęczek kolendry. Troszeczkę pokroję, żeby ułatwiać pracę miksera. I całość wyląduje do dzieży. Ok, już mam miksowany całość. Jak zauważysz, widzisz, to nie jest miksowane na totalną papkę. Po prostu takie delikatniejsze kawałki właśnie cebuli, pomidor, czosnek muszą się znaleźć. Dobrze, i do środka teraz musimy dodawać sok z pół cytryny. I teraz będziemy dodawać najpierw oliwa. Mam tutaj około 50 ml oliwy, czyli dodaję oliwę i mieszam całość, żeby powodować emulsję. Ok, czas teraz, żebyśmy dodawali przyprawę. Mam tutaj z kolei, mimo że kolor tak wygląda, uwierz mi, to jest papryka słodka bio. Dlatego ona ma taki kolor, nie jest taki super mega czerwony. Czyli papryka do środka. W kuchni marokańskiej zawsze się znajduje cynamon, czyli mam tutaj szczyptę cynamonu. Hop. Imbir w proszku. Kurkumę, który doda oczywiście smak i koloru. Ja dzisiaj to dodałem, dlatego że jak właśnie byłem w Maroku, kupiłem szafran. Szafran jest bardzo popularny tam, ale jest to bardzo droga przyprawa. Ja to kupiłem kilka lat temu, czyli to jest totalnie opcjonalne. Ja dzisiaj to dodaję, jak nie masz, nie dodaj. I mieszam całość. No i przypominam, jeśli robisz szermulę w ogóle do ryby, to pamiętaj o tym, żeby dodawać troszeczkę kminek. Można oczywiście marynować kurczak w całości, same piersi z kurczaka. Ja dzisiaj mam tutaj udka.
Jeśli się nie śpieszysz, tak jak ja, to możesz po prostu zostawić je całą noc do środka. Najwyżej to po prostu na kilka godzin, powiedzmy 2 godziny powinną być zanurzone kawałki kurczaka lub ryby w środku marynaty. Czyli bierzemy po prostu marynatę, bierzemy kurczaka i zanurzymy całość teraz. W Maroku używają taką naczynie, które się nazywa tagine. Tagine jest to albo naczynie, albo właśnie też potrawy. Tagine jest bardzo popularny w Maroku, w Algierii, ogólnie krajów właśnie Afryki Północnej. Oczywiście, jeśli masz tagine, możesz to zrobić w tagine. Jeśli nie masz tagine, wystarczy po prostu brać garnek z przykrywką. Dlatego, że całość za jakieś 2 godziny będziemy podsmażać najpierw kurczaka, później będziemy przelewać na to marynatę i będziemy jakieś 40 minut dusić całe naszego kurczaka w środku naszą szermulę. Czyli foliuję i widzimy się za chwilę. W sumie 2 godziny marynowałem naszego kurczaka. Oczywiście dużo, dużo lepsze, bardziej wyczuwalne by było ta marynata, jeśli nasze kawałki kurczaka były leżakowały całą noc. Dodaję tłuszcz w środku garnek żeliwny. Nie będę przecierał cały pierś z kurczaka, tylko zdejmuję troszeczkę właśnie nadmiar marynaty. I smażymy kurczaka od strony skóry na początku. 2 minuty podsmażyłem kurczaka od strony skóry. No i ładnie mamy skarmelizowane jedną stronę skóry. I teraz drugą stronę. Ok, podsmażony jest kurczak, teraz wyciągam nadmiar tłuszczu po usmażeniu. No i kurczak oczywiście ze skóry nam troszeczkę puścił tłuszczu. Widzisz, sporo tego jest. Ok, pięknie. Teraz znowu delikatnie mieszam całość. Pogrzewam, żeby widzieć. Tutaj mamy bardzo dużo smaki jeszcze z naszego kurczaka. Musimy to odkleić, dodając troszeczkę wody. Pogrzewam całość i skrobię z pomocą drewnianą łyżkę. W drugą stronę tak samo. I jak wszystko jest dobrze odklejone, oczywiście to nie jest spalone, tylko to jest prażone. Dopiero teraz dodaję na to naszą szermulę. Pomieszam całość, żeby cały kurczak był obtoczony naszą marynatę. Ale pięknie to pachnie, zobacz, jak to wygląda. I przypominam, specjalnie to robię, żeby ci pokazywać, że możesz to zrobić w innym garnku, inne naczynie niż tagine. Jeśli masz tagine, zrób to w tagine. No i widzisz, na bardzo wolnym ogniu. Teraz przykrywam i ma to się poddusić jakieś 45 minut. Od czasu do czasu będę pomieszał, żeby być pewny, że się nic nie klei na spód od naszego kokot. 45 minut minęło, nasz kurczak jest już piękny, jest upieczony, zobacz, piękny ma w ogóle koloru. W międzyczasie przygotowałem jeszcze bulgur. Oczywiście możesz zrobić to, możesz to wydawać razem z kaszą kuskus, ale ja wolę bulgur. Czyli tak, robimy takie łoże. Oczywiście, jeśli wydajemy w naczynie tagine, który ci przedstawiłem wcześniej, możesz serwować bezpośrednio tagine na stole. A jak nie masz i robisz to tak, jak ci pokazałem dzisiaj w garnek żeliwny, to dodajesz wszędzie kaszę bulgur.
Robisz taką studnię, widzisz, kręcasz. I teraz na sam środek dodaję naszego kurczaka. Op. Pięknie to pachnie. Kurczak będzie naprawdę bardzo się rozpływał w usta. Coś prostego i pysznego. Kolejny super udany przepis. Tak jak mówiłem, właśnie naszego kurczaka jest wilgotny. Czujemy wszędzie naokoło w ogóle przyprawy. Mamy ostrość naszej cebuli. Mega prosty, domowy przepis. Pamiętaj, żeby zajrzeć na TikToku Tuba Smaku, a przy okazji życzę Wam dużo zdrówka, miłego gotowania. Bon appétit mes amis, à bientôt. Ciao, trzymajcie się. Kolejny przepis na pyszny kurczaka, kliknij tu!